Kochani, lecimy dzisiaj do sklepu kik. Zobaczymy, co tam w ofercie świątecznej, może jakieś wyprzedaże, może nowości, po całości. Chodźcie. Jakieś okazje ze sklepu kik. Nie, to nie są okazje, po prostu. Taka wystawka, dziewięćdziesiąt złotych taki kocyk. Chyba nowość, co? Wymiar sto czterdzieści na sto dziewięćdziesiąt, o to duży. Mhm. Są, czekajcie na chwilkę sobie tutaj tego, na chwilkę sobie odłożę. Tutaj jeszcze jest coś takiego. O, wymiar sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt, osiemdziesiąt złotych. Tego, ten czerwony jest jeszcze, o, taki szary, a ten szaro-niebieski, biały z beżem. Mhm. Te znamy, to nawet już nie podnoszę, nie? Chociaż ten barankowy pasowałby pod ten puf i pod stolik z Action, pod puf z Pepco. Już wam mówię cenę. siedemdziesiąt złotych, sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt. Taki ala baranek. Ale takie wrażenie robi, jakby był baranek, nie? O. No to co? Idziemy do Kika, dziewczyny. Także przeglądzik z Kika. Która chętna, zapraszam. Oj, mamy tutaj troszeczkę świąt. Jakie fajne choineczki. Tak sobie można je przypiąć. Na przykład na choinkę. Czy gdzie by przypiął, a gdziekolwiek by chciał. Czekajcie. Ile to? Ten zestaw? Fajne, takie różowe. piętnaście złotych. Serio? Patrzcie, ile to jest tej choinki. Są jeszcze jakieś inne kolory? Nie ma, ale o, są jeszcze takie. Bardzo ładnie prezentują się te choinki, jak światło dostaną. Słabe to światło. Ale może coś było widać. Cena tej choineczki dziesięć złotych. Są różne, zobaczcie. Taka miedziana. Bardzo ładna. Ewentualnie o, zielona. Co tu jeszcze mamy? Mamy taki kwiat czerwony z tymi przypinkami i złoty. Nawet różowy. A cena? Cena to, ojejku, nie widzę, dziesięć złotych. Drogo nie ma. O, jeszcze takie są zestawy choinek za piętnaście. To są ładne.
No, mega. Są jeszcze srebrne. Mhm. Coś na drewienku. No, no, no. Dobra, nie widzę ceny. A tu jest cena. dwanaście złotych. I więcej drewienka, ale nie podnosimy. Chociaż tutaj taki renifer. Jaki słodziak, patrzcie. O ja, fajny ty jesteś. Ile ty kosztujesz? dziesięć złotych. No dobra. O. Fajna gwiazdka, co? No. piętnaście. I tam, o, więcej gwiazdek i choinek. Choinka też bardzo ładna. Duże zestawy. Plastik, no nie? A cena? Cena, nawet łańcuch, zobaczcie, trochę łańcucha jest. czterdzieści pięć złotych. Ile tu jest elementów? Nie wiem, nie widzę, ale dużo. O. Jednak ten róż ładniejszy kolor, zobaczcie. O. No, bardzo ładny. Jest jeszcze złoty. Ale już nie wyjmę, nie? Bo nie mam jak. Hmm? A te tuby? Tak zobaczymy sobie, jaka cena, nie? Mhm. Ojejku, do góry nogami wzięłam. Dwie dyszki. O, zobaczcie. Komu się zdarzyło wyjść ze sklepu nie płacąc? Właśnie pani <laughs> musiała się wrócić. O ja. No, czasami tak się człowiek zagada, nie? Szczególnie jak gdzieś się w towarzystwie z dziewczynami na takie zakupy i się wyjdzie czasami. Chociaż mi się jeszcze nie zdarzyło, ale, ale wszystko przede mną. <laughs> dwadzieścia pięć złotych taki zestaw nie wyjmę, bo nie mam jak. Czego się postara, to bym wyjęła, no nie kupuję, to po co? O, i różne kolory. Nawet, nawet granat. Ewentualnie takie. Zobaczcie, papiery, opakowania. Wow, serio. O matko święta, babo, ogarnij się. Mam drewniane ręce, wiecie? Naprawdę. piętnaście złotych. Nie chcecie wiedzieć, wiedzieć, co się w Action wydarzyło. <laughs> Jak was interesuje, to przegląd wcześniej. Czy w sensie przegląd ostatni z Action. O, jeszcze takie. No. Mhm. A to co to takie ładne? Takie lampeczki. Mhm, za chyba osiem złotych. Wiecie co? Nie widzę. Ale to jest taki drucik po prostu. Bardzo ładne zresztą. Trochę jak jagody wyglądają. No. Co tutaj jeszcze mamy? Tu jeszcze mamy takie ładne ozdoby. O, z taką szyszką. I te dekoracje. dziesięć złotych.
No, ładno. Tutaj gwiazdki do zawieszenia za dwanaście złotych. I a to znamy, nie? Przypomnę tylko cenę, co? Wianuszek ze skrzatem za dwanaście zł-, dwanaście złotych. Jejku, jak tanio. Jak mu sery zwisają. <laughs> Okej. Dobra, idziemy do środka? Chodźcie. A nie, jeszcze tutaj coś jest. Takie pojedyncze dekoracje. No, no, no. Mhm. Ładna. Mhm. dziesięć złotych. Jejku, ślepa jestem, wiecie, nie widzę. <laughs> Naprawdę. To srebrne też jest niezłe, nie? No. Co też takiego ładnego? Ładna choineczka. A to jest w ogóle opaska. O ja, patrzcie. Jaka fajna, fikuśna. Za dziesięć złotych. Znowu wyjdzie taki przegląd dekoracji świątecznych, a niech będzie. A co, dawno nie było. Chyba jeszcze nie było z Kika, babo. <laughs> Okej. Tak, chyba nie było. Cena? dwanaście złotych. O, zobaczcie. Jakie ładne rzeczy, no. A tu jaka bombka, patrzcie. O ja, okręcię babą. Ale ekstra. <laughs> Ile ty bombeczką? Już wam mówię, dziesięć złotych. No, no, no. Patrzcie, tak wszystko przed wejściem, nie? Chyba nawet tam nie wejdę. <laughs> O ja. Tak to fajnie. dziesięć złotych. Takie papierowe ozdoby. Tutaj szyszki. Piątka. A te? Takie śnieżynki. Też dziesięć złotych. Co tu jeszcze patrzymy? O. Z piórkami dziesięć. Ale tu bombki. Ładna dekoracja, no nie? Nie widzę ceny. pięć złotych. Dyszka. Czyli tutaj pojedyncze bombki. Czekajcie. Przejdę sobie. To tak za dyszkę, nie? Mhm. O, jeszcze taka śnieżynka za piątkę. Ewentualnie drewienko. Też za piątkę. A to? Za dyszkę. O, patrzcie, jakie mini. Te choinki od największej do najmniejszej można w Kiku sobie kupić. dziesięć złotych. Włochate serduszko. Skrzydło anioła. No, no, no. Ile to? dziesięć złotych. Ewentualnie taka ładna gwiazdka. Bardzo ładne te dekoracje.
Motylki dziesięć. Gwiazda dziesięć. Błysk pięć. Patrzcie. Aha, bo to jest, myślałam, że to jest takie łączone. A, bo to są takie pojedyncze, zobaczcie. Różne kolory. Mhm. Okej. A buciki ile? Pięć. Mhm. Tak jeszcze pykniemy sobie łoczkiem na lewo i uciekam. dziesięć. Też ładna. Dzwonisz ty, aniołku? Czekajcie. Chyba dzwonisz, ale ja nie umiem zadzwonić, nie? <laughs> Okay. Ile? dziesięć. Spróbujemy? Nie. Dzwoni na pewno, ale... Ale ja nie wiem jak. Dobra, i tu już byłam. To co, kończymy, co? Fajne te dekoracje. Chyba że idziemy już tak na środek. No nie wiem. Tu jakieś laleczki. I one za dziesięć. Dobra, idę. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Chociaż jeszcze widzę fajne przybranie na sztućce. pięć złotych. Takie czapeczki. Dobra, idę, cześć.